Czy wszyscy pamiętacie Siemkę K W jeden S, które karało na polach bitewnych? Tak, oto on, K W sto dwadzieścia dwa, tylko na siódmym poziomie. Jest to idealnie ten sam pojazd, to samo działo, smak ten sam, wygląd ten sam, ale to nie napój magiczny, to kalafiorowa jest, gdyż jest on właśnie na siódmym poziomie. A na tym siódmym poziomie, jeżeli go wylosuję, no to jest w stanie coś zrobić. Ale do tego, zanim do tego oczywiście przejdziemy, przejdźmy sobie na model kolizyjny i zaczniemy od dołu. Mamy tutaj spód sześćdziesiąt milimetrów, później belka łącząca siedemdziesiąt pięć milimetrów, górna sześćdziesiąt pięć, a płyta pochylona to pięćdziesiąt milimetrów. Lico siedemdziesiąt pięć milimetrów i cały kompletnie bok pojazdu to sześćdziesiąt milimetrów, a kółka i gąsienice liczone są jako dwudziestomilimetrowy pancerz warstwowy. Górne pokrywy na wrzutkę pocisków artyleryjskich, włazu dowódcy również to trzydzieści milimetrów, tył pojazdu sześćdziesiąt milimetrów na całej jego powierzchni. No i jeszcze, no tutaj możemy też powiedzieć, jest trzydzieści milimetrów, jakby ktoś chciał jakoś tak od spodu trafiać, no to jest. No i zajmiemy się oczywiście działem jarzmo, które lubi wchłonąć za zero, sto milimetrów plus pięćdziesiąt milimetrów pancerza warstwowego, sto milimetrów, a sama wieża pancerza właściwego posiada również sto milimetrów, które dopiero w momencie, gdzie kończą się policzki, zaczyna się już pancerz właściwy i na całej jej powierzchni dookoła, absolutnie bez żadnego weak spota z tyłu jest to dziewięćdziesiąt milimetrów i pierścień również pod wieżą ma dziewięćdziesiąt milimetrów. Czółko sześćdziesiąt milimetrów, zaś cały właz dowódcy, w który wszyscy często strzelają, to dziewięćdziesiąt milimetrów. Słuchajcie, zapraszam do garażu, żeby pokazać tę piękną i zacną maszynę. No słuchajcie, nasi sowieccy bracia W G absolutnie nie wypuściłoby rosyjskiego czołgu i robiąc sobie krzywdę. Słuchajcie, ten pojazd jest naprawdę dobry. Jest to ciężki czołg siódmego poziomu, który oczywiście posiada legendarne działo sto dwadzieścia dwa i od niego właściwie zaczniemy. Mamy tutaj cztery przecinek pięćdziesiąt jeden szybkostrzelności, sto siedemdziesiąt pięć na P P kach, dwieście siedemnaście na A P C rach i sześćdziesiąt jeden na H E kach, które też coś potrafią zrobić. Zadajemy oczywiście średnio trzysta dziewięćdziesiąt punktów uszkodzeń, pięćset trzydzieści jak kogoś plaśniemy H E kiem, a nasz D P M to tysiąc siedemset pięćdziesiąt dziewięć. Rozrzut na sto metrów, no cóż, takie są wady, zero przecinek czterdzieści sześć, a nasz czas celowania to trzy przecinek dwa.
Radyjko. Mamy tutaj siedemset trzydzieści metrów, silniczek siedemset koni, piętnaście procent prawdopodobieństwa pożaru przy trafieniu i teraz uważajcie. czternaście przecinek osiemdziesiąt trzy mocy na tonę i pojeździk jest żwawy. czterdzieści dwa do przodu, czternaście do tyłu, kręci się sympatycznie, czterdzieści osiem przecinek siedemdziesiąt jeden. No i oczywiście standardowa czteroosobowa załoga: dowódca, celowniczy, kierowca, mechanik i ładowniczy. Będziemy tutaj mieli sześcioperkową załogę, a moduły, przepraszam, a moduły, które są tutaj montowane przeważnie na takich pojazdach, to wentylacja, dosyłacz i ulepszony system naprowadzania. Co się tyczy wieży, pojazd jest bardzo stosunkowo ślepy, trzysta sześćdziesiąt metrów zasięgu widzenia, po prostu krecik i trzydzieści dwa prędkość obrotu lufy, no to też nie może być dynamiki. Mamy minus sześć opuszczanie działa, plus dwadzieścia do góry. Czas celowania udało nam się zredukować dzięki fantastycznej załodze i modułom do dwa przecinek sześćdziesiąt siedem, a nasz rozrzut na sto metrów zmniejszył się do zero przecinek czterdzieści dwa. dwa tysiące sto trzydzieści jeden to obecny D P M. Pojazd posiada tysiąc dwieście punktów wytrzymałości, kamuflaż nie istnieje, a nasz zasięg widzenia będzie trzysta dziewięćdziesiąt cztery metry. Zanim w ogóle rozpocznę bitwę, powiem Wam, że jeżeli byście mieli kiedykolwiek do wyboru właśnie w jakimś evencie wybranie jakiegoś siódmego tieru, to naprawdę bardzo, bardzo polecam ten pojazd. Jest on sympatyczny w graniu, gdyż ma mobilność, no i ma alfę, ma pieprznięcie. Tak jak już mówiłem, W G nigdy by sobie nie strzeliło w kolano i wypuściło po swojej stronie jakiegoś gniota. Także ten czołg przez wielu graczy jest uważany właśnie za sympatyczny i mimo to, że wylosuje nas na dziewiąte tier, naprawdę jesteśmy coś w stanie zrobić dzięki właśnie temu epickiemu, legendarnemu działu. Zobaczymy, czy nam się coś w ogóle uda tutaj zrobić. Czy znowu będziemy płakać w garażu. Tak on wygląda, no po prostu no, czasy siemki musiały już minąć, tak? K W jeden S musiało odejść do lamusa, gdyż był no mega, mega potężny. No sam pamiętam, jak nim jeździłem i karałem, zabijałem. Siemka wylosowana na topce po prostu zabijała jednym strzałem tank. No i po wielu, wielu, wielu latach i świetnej zabawy K W jeden S no musiało odejść do lamusa. No i tutaj pojawiło się jako K W sto dwadzieścia dwa, taki jak gdyby namiastka tego, co kiedyś istniało, ale uwierzcie mi, że... Dzięki, stary. No pojedziemy do miasta. Eee, uwierzcie mi, w ogóle nigdy jeszcze na tej mapie nie byłem w mieście, zawsze jeździłem tam. Także będzie to dla mnie trochę zaskoczenie i pojadę na kółko. <laughs> Przełączę sobie na odłamkowo burzące, bo to nigdy nie wiadomo. I o czym ja tu mówiłem? Na pewno o K W jeden S. No K W jeden S teraz to już zupełnie inny pojazd.
Zostało pokarane, ale taką namiastką jest właśnie teraz tego, co było. To właśnie K W sto dwadzieścia dwa, które potrafi wylosować, jak wylosuje na topkę, no to kara Mustafa. Spójrzcie, już ma czterdzieści na godzinę, bez problemu się rozpędza. Ale naprawdę nie wiem, nie wiem, gdzie mam jechać, gdyż naprawdę jestem tutaj pierwszy raz. Nigdy wcześniej tutaj nie byłem. Zobaczymy, co mnie to może spotkać. Pewnie coś złego. Nie ma artylerii, są lighty. Okej, wygląda na czyste. Przełączę sobie już na normalne pociski. Spodziewałem się tutaj jakiegoś szybkiego lighta, którego mógłbym przestrzelić, y, haekiem. Gdzie my to jesteśmy? Aha, odsłonili to tak, że nie można strzelać. Okej, rozumiem. Aha, posuwają się do przodu. K W pięć zamiast jechać do miasta i tam peklować, to nie. No, my będziemy musieli wjechać do miasta. Dobrze, że od tyłu. Tak, pojedziemy sobie dokładnie tutaj za S U. Skorpion z tym już się cofają. trzysta siedemdziesiąt trzy w dziewiąteczkę bez problemu. Nie wyjeżdżaj mi, nie wyjeżdżaj mi! No, standard B na pewno. O, oczywiście. Epicka celność. No, miejmy nadzieję, że K W pięć coś... Mhm, K W pięć nie. K W pięć dzisiaj z nami nie gra. A, dzięki K W pięć, dzięki tobie wszyscy wygrali. No cóż, to może nie była najlepsza bitwa. Miejmy nadzieję, że uda nam się rozegrać coś ciekawego. Widzimy się przy wynikach bitwy.
No to K W pięć. Za jeleń. Słuchajcie, zaprawdę powiadam wam, epicka porażka. Nasze top tiery absolutnie nie chciały zjechać z kamperskiej górki, żeby zdekapować jednego chłopaczka, który sobie kapował naszą bazę. No po prostu nie dość, że mieli przewagę siły ognia, hapeków, et cetera, et cetera i pojazdów, a niestety kamperskie pozycje wygrały, a my przegraliśmy. Niemniej jednak była to bardzo słabiutka bitwa w moim wykonaniu. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóstą pozycję względem damage'a, a tutaj kolega Luxon po prostu sobie nastrzelał damage'a, ale żeby wygrać, to nie da rady. No właśnie, kolega sobie strzelał z tej górki, był naszym top tierem i nie wpadł na to, żeby sobie zjechać z tej górki. Wolał sobie zrobić troszeczkę więcej damage'a, jak wygrać tą bitwę. No cóż, takie rzeczy też się zdarzają. siedemset sześćdziesiąt punktów damage'a, bardzo niewiele, sto czterdzieści odbitych przez pancerz, osiemnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt kredycików. Słuchajcie, mimo zniszczonego pojazdu, no tak jak już wspomniałem, W G nie zrobiłoby sobie krzywdy, wypuszczając jakiś taki beznadziejny pojazd. Przejdźmy sobie od razu do drugiej bitewki. Zobaczymy, no chciałbym bardzo, żeby nas wylosowało na topce. Mimo że jakaś taka <laughs> o, bardzo na topce nas wylosowało. Jednakże mamy tutaj dosyć otwartą mapkę z dwoma artyleriami. No to może być kiepściutkie. Jak nigdy pojedziemy sobie oczywiście do miasta. Do miasta tam będziemy się bili z Isem trzecim, K W trzy, te same działa. Ich pancerz na pewno na plus w porównaniu z naszym. My mamy tutaj mobilność, no ale nie będę cisnął na drugi koniec. Wygląda świetnie. Ech. Gniotce, ale nie łamiotce. Dobrze, ale spróbujemy sobie wypracować jakąś dobrą pozycję dzięki tej mobilności. Przed nami K W jeden S. <laughs> Aj, tak, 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 to były czasy. Teraz K W jeden S to jest zupełnie inny pojazd, jak było kiedyś. Pojedziemy drogą, żeby zaoszczędzić. No tutaj tak troszeczkę skrótem, skrótem. Skrótem chcę się przebić uliczką. Wjechać na e, F dziewięć. Super, no tego nie chciałem akurat. No proszę, tu inni też mieli takie plany.
I to właśnie lubi zaskoczyć i zrobić. Mimo trzy przecinek dwa bazowego skupiania działa, pojazd potrafi bez problemu z woleja strzelić te obrażenia i jeszcze przebić. No to już nie będziemy się głębiej zagłębiać. Ucieczka. Ej! No słuchajcie, zero pomocy oczywiście za... Aha, artyleria po tamtej stronie, nie wiadomo po co. My zostaniemy, coś czuję, wypchnięci z tego miasta. Zaraz nas tutaj po prostu rozpieprzą. Trzeba szybko stąd uciekać. Aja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 j, no jest kiepsko, jest kiepsko. I idziemy do garażu. A jednak nie. Teraz pójdziemy. Teraz idziemy. No, coś tutaj już nastrzelaliśmy, no szkoda, szkoda babci, szkoda. Po prostu pomoc naszego zespołu była bardzo, bardzo wyjątkowa i trzeba było jechać na zielone. No cóż, widzimy się przy wynikach bitwy. No i powiem wam, między Bogiem a prawdą, dobrze, że pojechaliśmy do tego miasta i zatrzymaliśmy to K W trzy z I S-em, gdyż tak naprawdę gdyby oni tam przejechali tym miastem, to nie wiadomo, jakby się ta bitewka potoczyła. My mamy zwycięstwo, odznaka mistrzowska trzeciej klasy, ogień skuteczny i mamy pierwsze miejsce ze wszystkich pod względem damage'a, to jest zawsze mile widziane. tysiąc siedemset osiemdziesiąt punktów uszkodzeń, dwieście dwadzieścia zablokowanych przez pancerz, pięć wykrytych pojazdów przeciwnika, jeden frag, dwieście czterdzieści pięć za naszą pomocą. Słuchajcie, pięćdziesiąt tysięcy osiemset osiemdziesiąt kredycików. Nie jedna ósemka by się nie, poszczy, nie po, ym, pochwaliła takim wynikiem. Pojedziemy sobie ostatnią biteweczkę i naprawdę, jeżeli będziecie mieli Państwo do wybrania jakiś siódmy tier, który będzie Wam służył i do tego, żeby zarabiać, i do tego, żeby szkolić załogę, no to myślę, że K W sto dwadzieścia dwa jest takim bardzo dobrym egzemplarzem siódmego tierowca, który da Wam dużo frajdy i satysfakcji. No naprawdę wylosowanie losowanie na topkę z takim działem, które bije po trzysta dziewięćdziesiąt, wow, to jest piękna rzecz.
No, a jak to teraz będzie? Mamy ósemki. Masę, masę ciężarów. No, nie wiadomo, co to wybrać. Zajmiemy sobie na razie, przełączymy na odłamkowo burzące i zajmiemy sobie pozycję na lewo. Znowu dwie artylerie. Bardzo lubię mobilność w tym pojeździe. Mobilność, działo, no. Pojazd jest naprawdę wszechstronny. Szkoda, że jest na siódmym poziomie, nie na szóstym. Zjechał? No szkoda, bardzo chętnie bym trafił w tego E dwadzieścia pięć z H E K. Nóż bym przebił. Mamy pierwszego tutaj, który... Ała! I nie chcę, bo tutaj zaraz może spaść jakiś pocisk artyleryjski. Lub nie wiadomo co jeszcze. Już mamy po naszym spocie. Ciekawe, czy uda mi się tą jak panterkę tam przeszlifować haeczkiem. Nie, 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 ona już się troszeczkę tutaj... Schowamy się, bo lajcik tutaj podjeżdża. O, właśnie. A T piętnaście, wsparcie na tyle. Mamy dwie artylerie. Artylerie powinny tutaj wyjaśnić kilka spraw.
No, robi się szalenie niebezpiecznie. Intuicja, elegancko. To zasługa naprawdę dobrej załogi. No, pamiętajmy, że jeszcze mamy gdzieś E dwadzieścia pięć. Aj, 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 no. Tak to już jest z tym działem. Z woleja to działo potrafi trafić przez połowę mapy, a czasami przymierzone idealnie, skupione, pójdzie gdzieś. Ta nieobliczalność tych dział jest też elementem zaskoczenia, jest bardzo przyjemna. I też nieprzyjemna. No chodźcie tu, chodźcie tu, wiem, że tu wyjedziesz. No i tu akurat nie chcę, bo zaraz bułę dostanę, jakaś artyleria, te sprawy. No, jakiś szpaczek. dwa do sześciu, no panie, co ten team robi? No najlepszą pozycję ma tutaj to H W K dwanaście, no to jest dla mnie, to jest dla mnie nieprawdopodobne. No epicko się zrobiło, naprawdę epicko. Ha! Udało się! Nasza T dwadzieścia dziewięć przechodzi ciężkie chwile. A. Walczymy, jednak walczymy. Artyleria już kompletnie skupiona na nas. I pulos, no to za sprawą ogłuszenia, patrzcie, ni kompletnie, wręcz przeciwnie, jeszcze nas dobiją.
A i szpaczek nas tutaj poszarpał jak Reksie szynkę. No nieprawdopodobny zespół w ogóle. No Charioter widzę tutaj. Super, super gra jest. No cóż, nie ma sensu. H W dwa, H W K dwanaście, no naprawdę myślę, że najlepsza gra wszechczasów. Słuchajcie, nie ma co przedłużać, widzimy się przy wynikach bitwy. No cóż, jakby to powiedział, albo jak to powiedział były prezydent Rzeczypospolitej Lech Wałęsa, chcę, ale nie mogę. <laughs> No to jest chyba motto naszego zespołu. No nie wykrzesali z ciebie zbyt dużo. Pełna pozycja krzakowa, no normalnie spustoszenie. My te, tutaj w środku stawki osiemset dziewięćdziesiąt trzy punkty uszkodzeń, jeden wykryty pojazd, jeden frag, trzysta dziewięćdziesiąt pięć za naszą pomocą. Słuchajcie, dwadzieścia cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa. Także na kredyty absolutnie nie będziemy narzekać. Ja uważam ten pojazd absolutnie na plus. Ma mobilność, ma działo. Można rozegrać naprawdę fantastyczne bitewki tym pojazdem. Bardzo polecam. E, dzisiejszym gościem w odcinku było K W sto dwadzieścia dwa. Państwa zapraszam na następne. Pa, pa.